Na całym świecie ludzie są głodni. Rozdajemy jedzenie, mówimy jedzenie zamiast bomb.
Próbuję coś tam robić i wierzyć w to, że coś się da zrobić. A jak jeżeli to nic nie da, no to nie da, ale warto się nie poddawać.
Trzeba wolności przede wszystkim. Robię to, co lubię, mogę się w tym rozwijać i jakoś tam spełniać.
Pewnie każdy nas, z nas ma tą nutkę buntu i po prostu chyba o to chodzi.
Czym się różnią bezdomni od squattersów? A to jest bardzo duża różnica, ponieważ squattersi mają dom, a bezdomni nie mają gdzie mieszkać. Jeśli ktoś zamieszkuje pustostan i traktuje go jako dom, czyli no, dba o niego w jakikolwiek sposób, to to jest squat i jednocześnie dom.
To się widzi, te pustostany się obczaja, wchodzi się, próbuje się wejść do takiego domu i zlokalizować, czy ktoś tam, nie wiem, się kręci przy tym. To jest kwestia takiej, nie wiem, wizji lokalnej.
Pochodzę z małego miasteczka i no, tam nie ma wielu możliwości. Ogólnie to jest senne miasteczko dobre na spędzenie wakacji. Dowiedzieliśmy się o skłocie Fabryka w Warszawie, gdzie jest bardzo dużo pustych pokoi, a właściwie cały pusty budynek. I przyjechaliśmy tutaj.
Większość osób, które tu mieszkają, uważa to za swój dom. To jeżeli, jeżeli tak się uważa, wiadomo, że o to dbam. W sumie dzięki pracy, pracy tych osób, które wprowadziły się tu jakieś półtora roku temu, ten budynek wygląda no, coraz lepiej. Budynek był bez ani jednego okna.
To jest właśnie regulamin, którego każdy tutaj przestrzega, no każdy squatters. Nie bierzemy narkotyków, to znaczy, że w tym budynku nie ma ćpania, ani przebywania pod wpływem środków z, zmieniających świadomość.
No nie ma ćpania u nas i tyle.
Ćpanie zawsze się kończy w ten sam sposób.
Źle się to kończy.
Zawsze się kończy na uzależnieniu, na... I dochodzi czasami jeszcze do, do, do tego przykrego momentu, kiedy po prostu się nie ma już kasy na ćpanie.
Chcemy być wolni.
I wtedy już...
Chcemy być wolni, a narkotyki, nałóg to nie jest wolność. Jesteśmy tu po to właśnie, żeby być wolni. <laughs> Bez ograniczeń. Automatycznie nałóg to już przekreśla to. No, takie jest zdanie moje.
Dbamy o porządek, pilnujemy dyżuru, zostawiamy po sobie czystą kuchnię, spłukujemy po sobie W C.
U nas na przykład jest taka sytuacja, że nie mamy tej bieżącej wody. W zimie mieliśmy awarię małą, nie była, nie była czynna, ponieważ zamarzła. No ale jak widać nawet należy pełną ubikacja wygląda przyjemnie. Większość mebli to jednak, szczerze mówiąc, jest ze śmietników. Po prostu ludzie wystawiają i przynosimy. Teraz będzie na wiosnę zaczną ludzie robić remonty, czyli będziemy mieli nowe meble tutaj do baru. Myślę, że będzie też lepiej wyglądało.
Większość rzeczy dostałem albo od znajomych, albo gdzieś znalazłem, albo gdzieś na targu kupiłem. No, na przykład, nie wiem, sprzęt, który myję, zarabiam. No to kupiłem tanim kosztem. Zegar znalazłem. No i jakiś pan wyniósł telewizor na śmietnik. Żeśmy zapytali się, czy, czy jest dobry. Ja mówię, że dobry, że można go wziąć.
Beczka rynna i kawał rury ktoś tu walał. I trochę i śmiga.
Kręci I piec gotowy. <laughs> Wystarczy chcieć robić coś, coś z niczego.
O kurczę, Jak się dobrze rozpali, to w pokoju koło, komuś jest już ognisk. Ja się zahartowałem zeszłej zimy i teraz nie choruję.
Tworzymy coś z niczego. Po prostu nie, nie trzeba w tym wyścigu szczurów brać udziału, żeby coś, żeby żyć normalnie, fajnie.
Na początku myślałam, że sobie nie poradzę.
Pytania są tendencyjne.
No ale teraz mi się wydaje, że jest spoko.
Ktoś przychodzi spod, z domu, spod ciepłego kaloryfera, to na początku się nie potrafi tu odnaleźć, ale potem sobie daje radę i się odnajduje w tym wszystkim.
Agresję zostawiamy za drzwiami. Goście są zobowiązani przestrzegać powyższych punktów.
Dochodzi jednak do pewnych konfliktów, gdy się mieszka w takiej grupie dużej. I to są nieporozumienia, ale no, zawsze, zawsze można je rozwiązać, ewentualnie też.
Przeważnie rozmową.
No ja mimo iż mam rodzinę w Warszawie, wolę, wolę mieszkać tutaj. Jakby to była właśnie moja rodzina, ci ludzie, z którymi tutaj mieszkam.
No.
Nie to, że ja, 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 jakiś przypadkowy ulepek po prostu ludzi, którzy tutaj się znaleźli, z którymi tutaj sobie mieszkam i jutro, jutro się wyprowadzę stąd albo, albo wyprowadzą się oni. Po prostu
Znamy się dobrze i ufamy sobie po prostu.
To była biblioteka, która była niszczona. Książki zostały nam przekazane i szkoda było, żeby się zniszczyły, prawda? Także dzięki tym książkom w sumie powstał pomysł zrobienia tej biblioteki. No jest dużo ciekawych książek, no i dużo makulatury, to trzeba po prostu przebrać. Na razie jest tylko tyle, bo jest zima i przez zimę ludzie mało wyrzucają. Mamy nadzieję, że na wiosnę, jak będą remonty, ludzie po prostu więcej zostawią szafek i dokończymy bibliotekę. W ogóle jest plan, że jak wreszcie kupimy agregat, chcielibyśmy robić wieczorki filmowe, żeby dzieciaki zamiast, nie wiem, iść do parku na wino, żeby siedli i po prostu oglądać jakieś filmy. Nie wiem, chcielibyśmy, żeby tu się coraz to więcej działo.
Skład to nie jest tylko budynek, to są też ludzie, którzy coś robią, jakieś, jakieś akcje, tak jak teraz właśnie Food Not Bombs, teatr, wystawy wszelkiego typu, imprezy. To jest głównie skład. Coś się dzieje.
Zapraszamy na naszą akcyjkę, proszę. Dajemy jedzonko w formie protestu przeciwko wojnie i w ogóle. Darmowy posiłek i prosimy o jakieś wsparcie, nie wiem, jakieś warzywko po prostu, co możemy.
Tej czerwonej kapusty można podarować, no.
Tak? O, świetnie. Dziękuję serdecznie i zapraszamy na akcję. Proszę przekazać, jeżeli ktoś by chciał zjeść, przyjść. Po prostu my to przekazujemy za darmo ten posiłek w niedzielę. Co niedzielę będzie pod tym Pałacem Prezydenckim. Dziękuję. Dobrej nocy.
Przyjeżdżajcie, bo wyglądacie bardzo wiarygodnie.
Naprawdę? <laughs> Nawet bez identyfikatorów? <laughs> Bez papierów?
Bez, nawet bez tych kartek.
<laughs> A dziękujemy bardzo. Dobranoc, miłego, miłej nocy.
Dobranoc.
Nic, dobrze, dziękuję, do widzenia. Potrzebujemy ziemniaki, bo dostaliśmy marchewkę. Możemy kupić, mamy dziesięć złotych po prostu, zaoszczędzone. Kasa, proszę. trzydzieści, tak? trzydzieści, trzydzieści.
To ten pan ten gość?
Okej. No. I zapraszamy na akcyjkę.
Dziękujemy.
Tylko papryka, niczego więcej nie wyrzucili, nie. I wiecie co jeszcze ja bym proponowała? Po jabłka się zapytać. No, bo jabłka są fajna rzecz, co? Nie, do rozdania tak, po jednym jabłku. I dziękuję. I zapraszam, jeżeli to na tą akcję.
Okej, dobranoc.
Do kuchni mamy być.
Aha. Ale ktoś na górze jest, żeby przyszedł?
No to chodzi, szuka. Nie wiem, czy znajdzie kogoś.
Squatować jest nie można samemu. To, to jest, nie jest możliwe. E, trzeba w grupie to robić i ta grupa musi się nawzajem wspierać. Bez tego, bez tej współpracy, bez... nie da się.
No generalnie to taka niepisana zasada obowiązuje, że jeżeli masz coś do jedzenia, a kto inny nie ma, to no,
Znaczy nie trzeba, ale się dzielimy po prostu.
wypada, no wypada po prostu.
Nikt głodny chodził nie będzie.
Łączy nas, wiesz, chęć zrobienia czegokolwiek innego niż, niż tylko życia, wiesz. Zarabiania pieniędzy i utrzymywania domu, wiesz, jakiś taka jazda, że krąg się zamyka, osiem godzin pracy, potem sen, w sobotę dyskoteka. A jednak człowiek to nie mrówka.
To będzie tradycyjna paciaja yy, anarchistyczno-punkowa.
Wrzuci się wszystko do kupy, wymiesza, wygotuje i będzie żarć.
Zdrowe, pożywne warzywa, witaminy.
Zawsze jest tak, że nazbiera się tego, nazbiera, nazbiera się tego, nazbiera, a koniec końców nie
Na zupełną darmowo.
Albo za przysłowiowo złotówkę.
wiadomo co z tego zrobić i koniec końców, i koniec końców to wychodzi.
Dobra. Mm.
Jeżeli grupa jest zorganizowana, to nie da rady z głodu umrzeć. W sumie squattersi to w większości są minimalistami. Naprawdę bardzo mało nam do szczęścia potrzeba.
Fajnie ta czerwona kapustka tak niezły koloryt nadaje. O trzynastej przyjeżdża transport, żeby zabrać te wszystkie bagaże. Taki alternatywny styl bycia, ale jest cięższy. To nie jest takie pitu pitu.
Ja w sumie myję szyby na skrzyżowaniu, no. Utrzymuję się z tego, daję radę. Nie narzekam. No, są dni gorsze, czasami lepsze, czasami gorsze. No i da się przeżyć. No, jak się nie śpije i nie ćpa, to <laughs> można odłożyć też trochę.
Potrzeba wolności przede wszystkim, nie? W takiej pracy osiem godzin dziennie znika jakiekolwiek pojęcie wolności, człowiek staje się automatem, nie? Wpada się w jakiś taki schemat. A tutaj, pracując jako człowiek, powiedzmy, wolnego zawodu, e, no wszystko zależy ode mnie. Jeśli potrzebuję pieniędzy, to pracuję. Nie mam żadnego szefa, poza tym robię to, co lubię, mogę się w tym rozwijać i jakoś tam spełniać. No i to o to chodzi chyba, nie?
To jest wolna przestrzeń. Jeżeli ktoś czuje, że ma, ma choć trochę talentu, to może coś robić. To są mieszkańcy, no i szczur oczywiście, który jednak czasami tutaj się zdarza, gdzieś po halach biegają. I w sumie nam nie przeszkadzają, ich nie ma aż tak dużo, na budynek nie wchodzą, nie? A jeżeli sobie gdzieś biegają, to takie same prawo do życia mają jak my. Zaczął się pomysł z robieniem sali koncertowej. No i na razie mamy agregat wypożyczany, no ale chcielibyśmy wreszcie kupić swój agregat. No już tam niedużo brakuje, niedługo będziemy mogli w pełną parą robić koncerty. I dwieście siedem osób może się zmieścić na tej sali koncertowej. Zespoły, które przyjeżdżają na skład, to w sumie dla nich to jest frajda zagrać na skłocie.
Siłę daje to, że czasami udaje nam się zrobić coś wspólnie i, i, i są tego efekty. Każda osoba napędza drugą w jakiś tam sposób do, do, do robienia, nie wiem, powiedzmy w, na przykładzie koncertu, wiesz. Jeśli coś się udaje, to, to czujemy to, że jesteśmy razem i że warto tak, tak robić.
Ratunku, policja, ratunku, policja, ratunku, policja, ratunku, policja. Policja broni mnie przed kradzieżą, policja broni mnie przed napadem. Ratunku, policja, ratunku, policja.
Z policją mamy taki układ, że oni po prostu włączają syrenę, my wychodzimy, otwieramy, jest grzecznie i miło, prawda? No i obydwie strony są z tego zadowolone, mają, wiedzą, że u nas jest, nie znajdą niczego, po prostu przychodzą, żeby nas wpisać, pogadać czasami.
To środowisko często, takie jest, jak, jakim my jesteśmy, często jest narażone na agresję.
My, my to niby brudasy i trzeba nas wyniszczyć, nie? Takie, takie akcje, nie?
Bandy dobrze ubranych ludzi z bloków też. Też im się nie podobamy czasami, ale
Chłopcy, którzy uważają, że są wyżsi, lepsi.
po prostu nie, no, nie znają nas, myślę, że są lepsi właśnie, że, że mieszkają sobie w domu, mają drogę ciuchy i tak dalej. Przeważnie bogatych rodziców, bo sami się nigdy niczego nie dorobili. No i myślę, że są lepsi od nas. No się mylą.
Ja zamierzam się uczyć i, i dalej i studiować, no to jakby się pokrywa, nie? W sumie jedno z drugim, bo chciałbym studiować etnografię, a konkretnie o Celtach. No Interesują mnie bardzo instrumenty celtyckie, kultura i muzyka i jakoś y, jedno drugiemu nie przeczy to, że jestem squattersem i to, że studiuję.
Na skłocie jedyne, czego można się bać, to, to inwestora, który zechce coś tutaj zrobić, jakiegoś McDonalda postawić albo coś w tym stylu. Po prostu to jest jedyne, co, co nam może zaszkodzić, bo według prawa, prawo jest tak zrobione, że nas w sumie nie mogą stąd usunąć, dopóki tego właściciel nie będzie chciał. Myślę, jakbyśmy my dostali, że nie wiem, dziesięć lat możemy tu mieszkać, to byśmy tu zaczęli coś murować, dalej budować, no nie?
Widzę, co się dzieje dookoła, świat realny. No, się wydaje, że trzeba słuchać samego siebie. Może się to na pewno kiedyś się ustatkuje, no ale jeszcze o tym nie myślę. Przyjdzie taki dzień, ale to jeszcze nie jest teraz.
I właśnie moim marzeniem jest gdzieś wyjazd po tam, nie wiem, trzydziestym roku życia ze skłotu na wieś, jakiś z dupie zabite dechami, po prostu żeby wrócić, wrócić do przyrody, bo jednak tą potrzebę czuję. To mi się podoba, w ogóle mamy taki wspólny cel, no nie? Tylko że każdy gdzie indziej, to jest też szkoda. Ale przynajmniej będziemy się mogli odwiedzać gdzieś tam na wiosce, z pieskami sobie przyjadę, z dwójką dzieci, oni wiecie, też bliźniaki, no nie? <laughs> I dzieci się bawią, nasze psy tam, szczeniaczki potem się połączą, fajnie. Fajnie, fajnych znajomych można poznać dzięki, dzięki takiemu życiu i myślę, że te kontakty jednak zostaną do końca życia.
Zajęliśmy pustostan we trójkę, ale wkrótce zrobiło się gęsto. Słowa nie zamkniesz w kłódkę, wiadomości rozchodzą się prosto. Anarchistyczna spółdzielnia mieszkaniowa Anarchistyczna spółdzielnia mieszkaniowa, kawałek drutu, kombinerki, łom. Siedziba firmy znów przeniesiona. Anarchi...
Od momentu, kiedy Chińczycy zajęli Tybet, dokonuje się tam masowych, masowych zbrodni na, na Tybetańczykach. W tej chwili z sześciomilionowego narodu zginęło ponad milion dwieście osób.